Byłem z Diunką u lekarza dzisiaj, ale badania wszystkie wyszły w porządku. Także babesziozy nie ma. No ale jakaś taka była smutna i wolałem z nią pojechać. Dziewczyny! Chodźcie tutaj, nie przeszukujcie. Masza wróci, to nam da wciry. O. Kameczka ją zaraz tu wycałuje. Dostały wszystkie Simparikę. Także są już zabezpieczone. Mordeczki, już was wypuszczam na dwór. Chodźcie. Idźcie wy we dwie. A dziecko niech zostanie. Małe dziecko. Jeszcze niecałe 2 latka ma, tak? Ojej. Diunka. Uszko ci się wywinęło. Taka morda. O, już kleszcz idzie. Skąd te skurwysyny się biorą? Tym bardziej, że dopiero co jej zdjąłem. Niedawno jak u lekarza byliśmy, też miała, a tu u nas nawet trawy nie ma z tyłu, tylko piach. Nie wiem, czy tam ze zboża, z ogrodzenia przychodzą.